Witam wszystkich miarę może serdecznie. W kolejnej grze na Humble Choice na sierpień. Cepheus Protocol. RTS we wczesnym dostępie. Ten wczesny dostęp niestety widać. Tak, ale gra ma potencjał do rozwoju, więc nie będę zbytnio krytykował. Na razie dostępne są tylko dwa tryby. Ten i tryb hordy, przetrwania.
I'm at your command.
Ten klasyczny tryb.
Engineer ready. I love hard work.
Już przez chwilę grałem, więc wiem, o co chodzi. Jak za pierwszym razem. Gra... Nie robi wystarczająco dużo dobrej roboty w mówieniu nam, o co w niej biega. No to będzie lepiej. Mogę zaczynam więcej.
Ready.
Powiem tak, no gra ma swoje wady, ale jest ciągle rozwijana, więc na pewno wszystko kiedyś... Czy, dobra, inaczej. Miejmy nadzieję, że kiedyś wszystko poprawią.
An order.
Dobra. Dobra. Kiedy wszystko poprawią, będzie inna kwestia. Tak czy inaczej, na razie koncepcja wygląda podobnie do... A co to robicie?
As you order. I'll handle it.
Dobra, bo
Moving there.
polega na zdobywaniu punktów na mieście, za które dostajemy przyrost środków, które możemy wykorzystywać do wznoszenia budynków i rekrutacji jednostek.
What can I do for you?
Jest baraki. A naszym przeciwnikiem jest infekcja zamieniająca ludzi, także tworząca nowych po prostu zombie, no zombie, mutantów. Rozumiem, że lore nie jest aż takie ważne. Co, nie mogę tylko zająć? Czemu nie? Jest, mogę. Zajmujemy. Staram się zająć jak najwięcej w jak najkrótszym czasie. Tutaj. Jeszcze tu może. A bo ten nawalić tylu
Hostile.
same kobiety, tak? Dobra.
As you command. I have a bad feeling about this.
A, bo no ciekawe feature, można ustawić sobie stosunek płci. No, tam same kobiety.
Do you have something for me to fix?
On the go. Give me moving out.
Chcemy tylu, ilu tylko damy radę.
I've got your six. As you wish.
Bo widzę, że już się zaczęło.
At your command. On station.
Miałem nadzieję, że obstawię ten most i ten drugi.
Ready to go. On station.
I potem trzeci.
Moving out.
It will be done.
Jakoś to pójdzie.
Awaiting orders.
Widzę, że oni już zaczęli. Zaczęło się pięknie.
I've got this under control.
Już się zapomniałem.
It will be done.
Mapa w większości jest zajęta przez infekcję.
This under control.
Więc powiem tak, gra ma potencjał. Znaczy ma trochę czasu i miłości. Naprawdę wystarczy spojrzeć na recenzję na Steamie. Widać, że ta gra można się w niej zakochać.
I have a bad feeling about this.
Nie tylko ty masz ten wrażenie. To się może nie udać, ale bądźmy optymistami.
It's time to act.
Dobra, 1000. Nie to 2000 za Atlas. Ola Boga. No nie mogę na to daleko. O, cywile uciekają.
Blasting that sucker.
A unit has been infected under attack.
Awaiting.
A nie. Może byli kiedyś, ale teraz są zainfekowani. Załóżmy, że tak ma być.
A base structure has been damaged.
Więc jeśli mam jeśli mam się do czegoś dorzucić, przyczepić, konkretnego. Oprócz paru tam błędów i tak dalej, no jakby można wybaczyć. Ale rzecz, którą trzeba poprawić w pierwszej kolejności, naprawdę w pierwszej kolejności to jest znajdowanie drogi przez jednostki.
I've got this.
Zwłaszcza kiedy mam zaznaczone więcej niż jedną. Teraz piechotą nie jest tak źle, ale pojazdy. Pojazdy to po prostu gubią się. Część jedzie na wskazane miejsce, część zostaje, część wjeżdża w siebie nawzajem, po kolizji zostaje w miejscu. Więc tak, dowodzenie więcej niż jednym pojazdem to jest masakra. Jedna wielka. Zbyt ochoczo trzeba. Pieniądze idą powoli. No co? Ale tu mordujemy. To jest gra z gatunku takich rozwiązania wszystkim.
Moving out.
I think I see something.
Na przykład nasi ludzie mają amunicję w broni, ogólną amunicję, amunicja się im kończy, trzeba im dostarczać. No. Jest potencjał na dobrą, dobrą gierkę z mikrozarządzaniem. Dobra, dostarczymy im Atlasa z amunicją do grupy trzeciej. Mam nadzieję, że jakoś niedługo.
Something is moving out there.
It's under control.
Więc gra już wygląda całkiem nieźle.
I think I see something.
Mamy łowcego. Mutanta. Wygląda nieźle, ale ciągle jest
Hostile found.
Ma takie odczucie, widać po niej, że jest wczesnym dostępem. Ale dzięki temu można dużo jeszcze zmienić, naprawić. Więc to może być plus. Tak czy jest do wyboru. Humble Choice. Jeśli ktoś ma wyboru wszystkie gry, tak ja, 12, no to warto sprawdzić.
Hostile incoming. Is under attack.
Zobaczyć, a nuż, lecz tą osobą ktoś zakocha w takiej grze.
It's time to act.
Jeśli nie, no to pewnie lepiej by było poczekać, aż gra wyjdzie. Tak do końca. Tak czy inaczej, zostawiam was tym całkiem niezłym rozpoczęciem. Moment, co się dzieje? Nie, wszystko jest okej. I dziękuję wszystkim za uwagę. I muzyka.
Away team is under attack.
Muzyka.